Wiem, że dzisiaj są stali bywalcy i są również osoby, które pojawiły się po raz pierwszy. Zwykle mówię do słuchaczy kochani, <laughs> ale osoby, które są po raz pierwszy, mogą nie czuć się z tym dobrze. No w związku z tym jakoś, jakoś będę się starać. E, tak się składa, że dosłownie za moment zaczną się wakacje. E, można by powiedzieć, <clears throat> popracowaliśmy, idziemy odpoczywać. E, pomyślałam jednak, że w przypadku problemów zdrowotnych przerwy wakacyjnej raczej nie ma. E, a może właśnie w czasie, kiedy obowiązków jest nieco mniej, chociażby dlatego, że na przykład dzieci nie idą do szkoły, można poświęcić im albo sobie więcej czasu, uwagi i zająć się tym, co może właśnie czeka na taki nieco luźniejszy moment. Tak więc nie czekając, aż upłyną wakacje, aż zaczną się, bo zaczną się za chwilę i upłyną, zdecydowałam zainicjowanie nowego cyklu, może nawet nie zupełnie takiego nowego, a odświeżonego, odmienionego w nieco innej odsłonie niż robiliśmy to kiedyś. Każda z osób, wokół której skupiona jest choćby niewielka grupa użytkowników produktów z oferty CaliVita, ma sporo doświadczeń w zakresie najróżniejszych kuracji, a skoro tak, uważam, że warto nie zatrzymywać ich dla siebie, a dla dobra innych po prostu i najzwyczajniej się nimi dzielić. Niektóre zestawienia preparatów są dla wielu osób dość oczywiste, ale są też takie, na które mało kto by wpadł, a jednak komuś udało się rozwiązać problem zdrowotny, więc tym bardziej warto o tym mówić. Dlatego już na samym początku, od razu osoby, które znalazły dla siebie czy swoich bliskich, a może znajomych, jakieś ciekawe rozwiązania, <clears throat> zachęcam do dzielenia się taką dobrą nowiną. Będziemy te przypadki układać tematycznie. Trochę moja koncepcja była na początku inna, ona tak właściwie się <laughs> zmieniała dzisiaj i ustalała, ale już widzę, jaki będzie następny temat, bo właśnie dzisiaj dostałam kilka takich ciekawych opracowań i myślę, że będzie łatwiej, jeżeli będziemy to po prostu jakoś segregować i układać w takie problemy tematycznie.
Dzisiaj powiemy nieco o kłopotach, które w ostatnich latach bardzo często dotykają dzieci, dorosłych również, ale zdaje się, że dzieci cierpią na tym bardziej. Bywa, że diagnostyka w tym zakresie mocno kuleje, a im więcej czasu upływa, tym problem robi się bardziej poważny i, i niebezpieczny jednocześnie. Powiemy dziś o niedomaganiach, o podłożu pasożytniczym, właśnie jak to widać w temacie. Nie wiem jak Państwo, ale z okresu szkoły podstawowej pamiętam, że o pasożytach mówiło się właściwie jedynie w kontekście krajów trzeciego świata. Fakt, że było to już bardzo dawno, <laughs> bo właśnie mija trzydzieści lat od mojej matury, ale z drugiej strony z racji warunków, w jakich żyjemy, chociażby sanitarnych standardów znacznie wyższych aniżeli te, w których funkcjonowaliśmy jako dzieci. Myślę o osobach w moim wieku, chociaż tu dzisiaj chyba ich jest niewiele, i starszych. Powinniśmy raczej nie musieć w ogóle zastanawiać się nad zjawiskiem takim jak bytujące w naszych ciałach niebezpieczne patogeny, czyli jak to o nich czasami mówimy, pasażerowie na gapę. Okazuje się jednak, że jest zupełnie inaczej. No i ktoś pyta, z czego to może wynikać, dlaczego tak się dzieje. Przyczyn jest co najmniej kilka, ale najbardziej podstawową jest to, że słabnie nasza odporność. Słabnie, bo choć może dziwnie to zabrzmi, im więcej i smaczniej jemy, nie mówię odżywiamy się, tylko jemy, tym bardziej jesteśmy niedożywieni. Oczywiście nasze brzuchy są pełne, no bo ktoś może powiedzieć, jak to ja niedożywiony, ale głodem przymierają nasze komórki. Komórki, które nie dostają odpowiedniej ilości składników odżywczych, nie otrzymują witamin, minerałów, w organizmie nie ma wystarczającej ilości i jakości enzymów, aminokwasów. No i tak się składa, że w wyniku tego nasze ciało głoduje i słabnie. Kiedy słabnie, do jego wnętrza dostają się toksyny, z którymi nie umie sobie poradzić. Zanieczyszczone i głodne, nie ma niestety zbyt wielu możliwości i zaczyna podupadać. Tak jak wcześniej powiedziałam, lista tych powodów może być nieco dłuższa, ale tak naprawdę wszystkie one składają się na to, co jeszcze raz powtórzę, czyli obniżenie odporności. Do pobuszowania w tym zagadnieniu zaprosiłam moją młodziutką koleżankę, ładnie uśmiecha się ze zdjęcia. Ostatnio sporo wspólnie pracowałyśmy.
również w materii wykładowej, a właściwie jakby się przyjrzeć, to ona robiła więcej niż ja. Już miałam jej dać trochę odpocząć, <laughs> chociażby z racji wakacji, ale w czasie mojego niedawnego pobytu w Zamościu dowiedziałam się o przypadku, którego po prostu nie mogłam jej odpuścić. To znaczy nie mogłam jej odpuścić tego, żeby się z nami nim podzieliła. Mówi, że nie lubi opowiadać o sobie, no i, i, i nie ma się co dziwić, zwłaszcza w takim kontekście. Myślę, że tym bardziej docenimy, jeśli opowie nam trochę o tej swojej drodze przez mękę w towarzystwie bezlitosnych pasożytów. Jak ją znam, doda coś jeszcze. Za chwilę oddam jej głos, natomiast później jeszcze włączę się na moment. Opowiem ciekawy przypadek, niektórzy już go słyszeli, ale jest sporo osób nowych, które jeszcze myślę, że warto, żeby o tym usłyszały, bo może to pomóc wielu rodzicom, może dziadkom. Jak nie teraz, to w przyszłości, bo z moich obserwacji wynika, że to już nie incydenty, a raczej plaga. Dopowiem co nieco o trzech produktach, które warte są uwagi, jeśli taki problem się pojawia, a także wówczas, kiedy świadomi tego, co może się zdarzyć, wolimy zapobiegać. Teraz już naprawdę zmykam, <laughs> pojawia się później w drugiej części spotkania, a teraz już oddaję głos.
Dobry wieczór Państwu.
Agatko, zapraszam.
Bardzo przyjemny temat na początek wakacji. Będziemy rozmawiać o pasożytach. To znaczy mam nadzieję, że Państwo y, y, siedząc po drugiej stronie ekranu, y, może niekoniecznie będą rozmawiać, ale ze mną, bo nie będzie nam zbyt łatwo podczas y, tego spotkania, kiedy będę zmieniać slajdy, ale y, mam nadzieję, że może któreś z informacji okażą się przydatne. Przede wszystkim zechcę się podzielić moją ulubioną trójką, bo jakoś tak ten system trójkowy najlepiej działa i sprawdza się, jak sprawdziłam od już kilkunastu lat. Pierwszy slajd to pasożyty, z czym to się je. To dziecko, które widzimy na <laughs> pierwszym slajdzie, dużo mówi o tym i wyraża więcej niż tysiąc słów. Dlaczego o jedzeniu, to już powiedziała wspaniale pani Dorota. O tym, że bywa tak, że jemy, a nie odżywiamy się. I nawet jak się odżywiamy, to się, a nie nasze komórki. sto procent mądrości w tym.
Ja chciałabym Państwu pokazać na początek takie żyjątka, które w jakiś sposób szczególny mamy z nimi styczność. Pierwszym z nich jest glista, jest to pasożyt, który w sposób szczególny ujawnia się i swoją obecność w różnych chorobach płuc, oskrzeli, to są nawracające stany zapalne dróg oddechowych. Również bardzo często towarzyszy zapalenie ucha w przypadku glistnicy. Jak Państwo widzą, pięćdziesiąt procent ludności boryka się z tym pasożytem, czyli nie można powiedzieć, że jest on nam tak kompletnie obojętny. Oczywiście zarażamy się przez pokarm i trzeba bardzo uważać. On się dostaje do naszych ust na początku, ponieważ najczęściej poprzez pożywienie trafia do organizmu. Później przedostaje się do jelit, z jelit sprytnie wędruje przez wątrobę do płuc. To, co ważne i chciałabym powiedzieć o glistnicy, to to, że kiedy zmagamy się z chorobami dróg oddechowych i to są nawracające stany zapalne, to najczęściej to, co nam towarzyszy, to jest taka nieprzyjemna wydzielina. To jest sposób na złapanie świeżego oddechu przez glistę. Co to oznacza? Ona potrzebuje powietrza, żeby zacząć już prawidłowo w pełni funkcjonować w naszym organizmie. I kiedy ten śluz nam towarzyszy, jest takim nieprzyjemnym objawem, to to, co jest ważne przy, zawsze przy wszystkich zapaleniach dróg oddechowych, przy chorobach płuc, oskrzeli, gardła, to jest, żeby tego śluzu się pozbywać, żeby on nie wracał do organizmu, ponieważ wraz z nim możemy zainfekować się i ponownie zakazić glistą. Ona wraca do układu pokarmowego i już w nim zostaje, a tam się rozmnaża. Kolejny pasożyt, o którym chcę powiedzieć, to są owsiki. Z nim ma do czynienia osiemdziesiąt procent ludności na świecie, dziewięćdziesiąt pięć procent dzieci. Można powiedzieć, że co drugie dziecko w przedszkolu ma owsiki i jest to choroba owsica, to jest choroba, można powiedzieć, brudnych rączek. Bardzo ważna jest tutaj higiena osobista, bardzo ważna jest dbałość o bieliznę, o to, żeby w przypadku, gdy wiemy, że taka epidemia w przedszkolu czy w szkole jest, wyparzać wręcz żelazkiem bieliznę. I bardzo ważne jest to, żeby pamiętać o higienie szczególnie maluchów, czyli zawsze czyste rączki, wyrabiamy nawyk u dzieci dbania o, o mycie rączek i, i takiej mądrej umiejętności korzystania z toalety, czyli i z papieru toaletowego, bo bardzo często w przedszkolach przez papier toaletowy, który jest używany przez same dzieci, które brudnymi rączkami dotykają wszystkiego, można się zarazić owsicą. Dalej mamy tasiemce, szczególnie nieprzyjemne, myślę, że dobrze nam znane, to są pasożyty, które potrafią przez długi czas przebywać w organizmie, dążą do ciepłych, wilgotnych miejsc, do wątroby, do trzustki. Bardzo niebezpieczne jest, kiedy pojawiają się w trzustce. Również płuca. Oczywiście zarażamy się podobnie przez zanieczyszczone produkty żywieniowe, czyli owoce z targu, ale takim głównym, głównym powodem jest skażone mięso. I to jest wieprzowina, wołowina, to mogą być również ryby, ponieważ tasiemce przebywające w wodzie zarażają ryby, a dokładniej rozwijają się w nich początkowo, a potem trafiają do naszego organizmu, oraz woda. Bardzo ważne jest to, żebyśmy pili czystą wodę i żebyśmy byli pewni co do tego, że woda została odkażona. I są takie metody, ja o nich z przyjemnością powiem, ponieważ uważam to za rewolucję i przełom w ogóle, odkąd mamy takie możliwości, żeby wodę odkażać. Co jeszcze ważne odnośnie tasiemców? Bardzo ważne jest to, że kiedy już dostają się do wątroby, to funkcja wątroby, czyli odtruwanie naszego organizmu z toksyn, przeciwdziałanie temu, żeby nasz organizm był zanieczyszczony, zostaje kompletnie zaburzona i wątroba zamiast nas ratować i oczyszczać krew, to niestety, ale zatruwa organizm i rozsiewa po nim toksyny. Dalej mamy włosogłówkę, bardzo popularny pasożyt, ponieważ aż osiemdziesiąt procent społeczeństwa zmaga się z nim. Bardzo często nie wiemy, że posiadamy takiego pasożyta. On jest bardzo cieniutki, ma niezwykłą zdolność do przebijania się przez ściany jelit i przedostawania do różnych obszarów organizmu. To jest taki bardzo cieniutki pasożyt, który często krąży dokładnie pod naszą skórą i nieraz jest wręcz widoczny. I kolejny pasożyt to jest bąblowiec. Ja szczególnie nad nim chciałabym się skoncentrować teraz, ponieważ to jest bardzo aktualny temat. Zaczyna się lat, z przyjemnością jeździmy do lasu i razem z dziećmi zbieramy poziomki, jagódki, malinki w lesie, a to jest bardzo niebezpieczne. Ja bardzo uczulam na to, żeby w lesie dzieci były pod opieką rodziców i chociaż to jest miejsce, żeby poczuć się wolnym, swobodnym, biegać i krzyczeć, dla dziecka to bardzo ważne jest to, żeby dzieci były pod kontrolą rodziców. Dlaczego? Dlatego, że bąblowiec jest takim pasożytem, który nabywamy przez owoce leśne, ponieważ przyczyną tego, że przyczepia się do owoców, są zwierzęta leśne, to znaczy głównie lisy. Dlatego tutaj szczególną rolę odgrywa dbałość o higienę po takich wędrówkach leśnych, mycie wszystkich owoców, które Państwo kupujecie na targu. To jest ogromnie ważne, ponieważ z bąblowcem jesteśmy w stanie sobie poradzić używając ciepłej wody, a nawet gorącej wody. I to jest bardzo ważne, że bąblowce są również z rodziny tasiemców. To też trudno się jest ich pozbyć, jeżeli nie dbamy o higienę rączek. Warto nawet w, w lesie na takie wycieczki mieć ze sobą te mydełka takie antybakteryjne, psik, psik. To pozwala uporać się z takimi pasożytami. I